Cześć kochani, wracam do Was dzisiaj z takim tematem, który myślę, że jest bardzo ważny w manifestacji. Jest to mianowicie dieta mentalna i ignorowanie trzy D. Okej. E, powiem Wam troszeczkę, jak działa nasza percepcja, e, jak my nadajemy znaczenie, e, różnym sytuacjom, które nas spotykają, e, po to, żebyśmy przeszli do takich tipów, e, i sposobów na to, żeby skutecznie manifestować, czyli dobrze i skutecznie ignorować trzy D i poprawić swoją dietę mentalną. Ja myślę, że to jest bardzo ważny temat, dlatego dzisiaj do Was z nim przychodzę. Dobra. E, co to jest dieta mentalna w ogóle po pierwsze? Pewnie większość z Was wie. To są nasze dialogi wewnętrzne, czyli to, co sobie myślimy, e, to, co sobie mówimy w głowie. E, no i różne rzeczy mówimy sobie na nasz własny temat, ale też na temat innych ludzi, tak? I na temat sytuacji. No i zobaczcie, pomyślcie sobie teraz przez chwilę, co wy myślicie, albo co sobie myśleliście, przywołajcie może jakąś sytuację, jak na przykład coś się Wam zepsuło. Telefon, komputer, może lodówka, e, samochód. E, wiele osób myśli sobie, oh my god, w ogóle teraz będę musiała wydać, e, mnóstwo kasy, w ogóle skąd ja teraz wezmę na jakąś naprawę, muszę kupić nowe, e, w ogóle dlaczego mnie to spotyka, ja to mam zawsze pecha i tak dalej. Tak? No to nie jest fajna dieta mentalna, to jest taka fast foodowa dieta mentalna, której mega nie polecam, e, bo nie dosyć, że mm, co się wtedy dzieje? E, źle się czujemy, tak? Emocje nie są zbyt fajne. E, wydziela się dużo kortyzolu. Kortyzol jest, e, hormonem stresu, e, więc bardzo nie polecam. Ludzie, którzy ciągle się stresują, krócej żyją, a my chcemy żyć długo i szczęśliwie. E, a tutaj przy takim podejściu nie żyjemy ani szczęśliwie, ani pewnie za długo. Więc proszę Was, e, nie reagujcie tak. E, ja Wam powiem później, jak można reagować, ale tak po pierwsze, co możemy powiedzieć, że, e, wszystko działa zawsze na moją korzyść, może tak się musiało stać, tak? E, być może to prowadzi do mojej manifestacji. Ja Wam powiem, że, e, po takim treningu, e, już kilkutygodniowym albo kilkumiesięcznym, no ja to trenuję już tam chyba z półtora roku, e, to powiem Wam, że naprawdę, e, nie spotykam się już za bardzo z takimi sytuacjami, które mogłyby mnie na tyle zaskoczyć, e, żebym, e, wpadła w jakieś osłupienie i w, jakiś, w jakąś czarną rozpacz. E, także cokolwiek się dzieje, ja to przyjmuję raczej ze spokojem i zawsze sobie to jakoś tłumaczę na swój sposób, e, manifestacyjny, tak żeby dla mnie było korzystnie. E, no i teraz tak. E, generalnie my często sobie wyobrażamy, że to nasze trzy D E, dobra, powiem Wam jeszcze rozróżnienie między trzy D a cztery D, gdyby ktoś nie wiedział. trzy D to jest nasza rzeczywistość, wszystko to, co widzimy, słyszymy, co możemy dotknąć, tak? Wszystko, co nas otacza, to jest trzy D. E, to pochodzi nazwa od trzech wymiarów, natomiast cztery D, tak jest roboczo określana nasza wyobraźnia. To jest czwarty wymiar, który tak naprawdę jest nielogiczny, on jest nieograniczony w niczym, tak? Tam w ogóle nie, nie istnieją w ogóle nawet zasady fizyki, które, e, takiej mechanistycznej, nie? E, tej newtonowskiej. Nie istnieją tam zasady żadnej fizyki, mm, niczego, my możemy sobie latać tak, jak sobie wyobrażamy, możemy jeździć na ro-, jednorożcu, e, i wszystko możemy robić po prostu w swojej wyobraźni. No więc wracając do trzy D. E, Często wydaje nam się, że to trzy D jest takie prawdziwe i ono nas tak męczy i ono nas tak dociska momentami. Ale pomyślcie sobie, czy naprawdę my tak wiemy i widzimy wszystko? Jak my tak naprawdę odbieramy świat? Za pomocą zmysłów, tak? E, widzimy, słyszymy, em, wąchamy, smakujemy, no i dotykamy, tak? Pięć zmysłów mamy. E, I teraz pomyślcie sobie tak. Pies na przykład. On czuje o wiele więcej zapachów niż człowiek, o wiele bardziej intensywnie. Czy to oznacza, że te zapachy nie istnieją? Albo na przykład wąż widzi w podczerwieni. Czy to oznacza, że podczerwieni nie ma, jeżeli nie możemy jej zobaczyć? No nie, udowodnione jest, że jest. Nietoperze, ptaki widzą ultrafiolet, a na przykład delfiny, em, słyszą ultradźwięki. No i to nie znaczy, że to wszystko nie istnieje. To znaczy tylko tyle, że my naszymi zmysłami percepcyjnie nie jesteśmy w stanie tego odbierać po prostu. Więc jeden, nie widzimy wszystkiego i nie jesteśmy w stanie wszystkiego doświadczyć. Dwa, e, druga rzecz to jest taka, że nasza uwaga i to, co odbieramy na co dzień, jest bardzo wybiórcze. My nie odbieramy wszystkiego, co byśmy mogli, chociaż tak nam się wydaje. E, spojrzałam sobie do statystyk i specjalnie dla Was mogę powiedzieć, że e, naukowcy stwierdzili, że codziennie bombardują nas bodźce takie sensoryczne e, w ilości jedenaście milionów, słuchajcie. A wiecie, ile dociera do nas, do świadomości? Wiecie, ile my tak świadomie odbieramy? czterdzieści. I to jest w ciągu sekundy. czterdzieści odbieramy, a jedenaście milionów do nas dochodzi. Oczywiście nasza podświadomość wszystko gromadzi, wszystko, e, wszystko pamięta i wszystko wie. Na ten temat też mogę Wam kiedyś w przyszłości zrobić filmik, ale teraz to nie jest takie istotne. Istotne jest to, że my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wszystkich bodźców odebrać. No i teraz, które bodźce my odbieramy? Które nasza świadomość przyjmuje?
To wynika z naszego stanu. Z czego wynika nasz stan? Z tego, jakie mamy przekonania, tak? Zaraz Wam to powiem na przykładzie, żeby było łatwiej, bo może nie każdy zrozumieć to w taki sposób. Generalnie to, w jaki sposób myślimy o pewnych rzeczach i o sobie, to, jak sądzimy, że jest, to, jak sądzimy, że świat wygląda, jak funkcjonuje, to tak też ten świat odbieramy. I pomyślcie sobie o takiej sytuacji, taki przykładzik. Siedzicie sobie w restauracji i zaprosił Was tam chłopak, który bardzo Wam się podobał. No i siedzicie sobie, przyszliście chwilę wcześniej, ale patrzycie na zegarek, już jest pięć minut, ma spóźnienia ten chłopak. Patrzycie, już jest dziesięć minut. No i co teraz sobie pomyślicie? I tutaj te myśli, które wypływają tak naturalnie z Waszej głowy, to będą myśli, które wypływają z Waszych przekonań, a przekonania wpływają na Wasz stan. Czyli tak, e, możecie sobie pomyśleć, mm, tutaj będzie taka ofiara, osoba skrzywdzona. Oh my god, co za cham w ogóle, wystawił mnie, ej, a może coś ze mną jest nie tak, może, może jednak stwierdził, że jestem brzydka, albo może e, stwierdził, że nie jestem jednak taką fajną osobą. Dobra, ale nieważne co, w ogóle jest chamem i tyle, dobra, zabieram się stąd i idę. Druga na przykład e, reakcja, e, osoba, która się wiecznie martwi. O Boże, może coś się stało, on do mnie nie napisał, więc y, może miał wypadek, może leży w szpitalu, oh my god w ogóle, co ja teraz zrobię w ogóle, czy ja powinnam w ogóle stąd iść, czy ja powinnam w ogóle, nie wiem, dzwonić na policję może, dowiedzieć się może szpitale obdzwonić i tak dalej. Okej. I na przykład trzecia osoba, powiedzmy, że e, to jest takie, powiedzmy, że zaufanie, tak? E, siedzę sobie i myślę, o, dobra, trochę się spóźniam, to może korki w sumie, e, ale ja w sumie mam czas, żeby, nie wiem, poprawić makijaż, zobaczyć, czy na pewno wszystko jest okej. No i może sobie w sumie zamówię jakąś herbatę już na początek, nie? A jak on przyjdzie, to może jakieś wino sobie zamówimy. Ha. No i widzicie, to jaka jest nasza reakcja, to to jest nadanie sensu tej sytuacji. Sytuacja jest jedna, ale to, jak my ją będziemy postrzegać, to już zależy tylko od nas. Ja wiem, że to nie zawsze jest łatwe, szczególnie do takich manifestacji, na których nam zależy, żeby super trzymać pion, ale powiem Wam, że można się tego nauczyć i dzisiaj Wam dam kilka tipów, żebyście lepiej trwali w swojej manifestacji i żebyście się nie wybijali z tego toku. Ok, to teraz mam jeszcze dla Was taką małą historyjkę, którą pewnie część albo większość z Was zna. I to jest historia, którą opowiadał Neville, kiedy uczył się prawa założenia od Abdullaha, swojego nauczyciela. On wtedy nie miał pieniędzy, był taki czas, kiedy był aktorem teatralnym i nie miał w ogóle pieniędzy żadnych, natomiast przyszło do niego takie pragnienie, żeby pojechać na Barbados. On w ogóle z Barbados pochodził i tam mieszkała jego rodzina, jego rodzice i część rodzeństwa.
No i poszedł do Abdullaha i mówi: słuchaj Abdullah, ja mam takie pragnienie, do mnie takie przyszło, że ja bym chciał mega pojechać na Barbados. Ale wiesz, no nie mam w ogóle pieniędzy żadnych, zero kasy, to c-, jak to zrobić, powiedz mi, jak to wymanifestować? No i Abdullah mówi do niego: słuchaj, jak ty stąd wyjdziesz ode mnie, to pomyśl sobie, że ty już jesteś na tym Barbados. E, popłynąłeś tam pierwszą klasą, e, rejsem i jesteś na Barbados. I jak będziesz chodził po tych ulicach mm, Nowego Jorku, to ty nie jesteś w Nowym Jorku, tylko wyobrażasz sobie, że jesteś na Barbados. No i rzeczywiście Neville do tego się zastosował i myślał sobie, że jest na Barbados, zasypiając też myślał, że jest na Barbados, że jest w łóżku swo-, u swoich rodziców w domu. No i rzeczywiście minęły tak, minęło tak kilka dni, nic się nie działo, ale w końcu dostał list od swojego brata, który mieszkał na Barbados, który napisał mu, że bardzo chce, żeby cała rodzina spędziła święta. To była rodzina, rodzina Neville'a była wielodzietna i część rodzeństwa po prostu rozjechała się po świecie. I ten brat napisał, że wie, że Neville teraz nie ma pieniędzy, dlatego przesyła mu te pieniądze, żeby kupił sobie jakieś ubrania, jakieś nowe buty i opłaca mu rejs pierwszą klasą, który ma go tam zabrać na Barbados właśnie przed świętami. No i co się okazało? Neville się bardzo ucieszył, tak, ale chwilę później dostał informację ze statku, że niestety, ale wszystkie miejsca w pierwszej klasie są zajęte i on przez część rejsu po prostu będzie musiał płynąć trzecią klasą. No ale okej, w ogóle super, nie? Ej, kurde, dostał za darmo w ogóle, za darmożkę możliwość pojechania do, na Barbados, tam gdzie chciał, w ogóle super ekstra jest. No więc pobiegł do e, Abdullaha, e, puka do niego i mówi: ej, w ogóle super ekstra, w ogóle słuchaj, co się stało, ja w ogóle e, będę płynął na ten Barbados, mój brat mi wysłał pieniądze e, i wiesz, tylko w sumie okazało się, że nie będę cały rejs z pierwszą klasą płynął, ale część tam trzecią, e, ale wiesz, no w ogóle jest ekstra, nie? A co powiedział mu Abdullah? Abdullah się trochę na niego poirytował i mówi do niego: ja pierdolę, Neville, czy ty w ogóle niczego nie zrozumiałeś? Ty już jesteś na Barbados i popłynąłeś tam pierwszą klasą. Zamknął mu drzwi przed nosem, no i Neville zmieszany poszedł do domu i myśli sobie, o co kaman. No ale dobra, stwierdził, że no to będzie dalej wizualizował i trzymał się tego, że e, płynie tam pierwszą klasą. Co się okazało? Dwa dni przed tym rejsem e, zadzwoniono do Neville'a, zadzwonił kapitan i powiedział, że Neville będzie płynął jednak pierwszą klasą, ponieważ zwolniło się jedno miejsce, któryś z osób, które miały rezerwację, zrezygnował po prostu. No i zobaczcie teraz.
E, co powiedział Abdullah Neville'owi? Czy on mu powiedział, jak Neville powiedział, że będzie płynął trzecią klasą, powiedział, dobra, wiesz co, manifestacja nie jest taka pełna, jak chciałeś, ale dobra, bierz to, bierz to w ciemno, nie? Bo może się nie zdarzyć więcej. No nie, nie powiedział mu tak. Czy powiedział mu, słuchaj Neville, to teraz w ogóle zadzwoń do kapitana, poproś go, może w ogóle, wiesz, weź się tam pokajaj, powiedz, że jeju, jeju, ja tak bardzo bym chciał, to może on się zgodzi, żebyś ty jednak tą pierwszą klasą płynął. Czy może powiedział mu, słuchaj, idź tam w ogóle pod tą kasą biletową stań i w ogóle jak będziesz tak stał i będziesz taki natrętny, to w ogóle ktoś na pewno się nad tobą ulituje i zmieni ci ten bilet. No ej, no nie. Co powiedział mu? Powiedział, że masz trwać po prostu. W głowie, w swoim umyśle. Nie musisz nic robić w trzy D. Ty nie musisz się szarpać po prostu. Nie musisz zrobić niczego. Po prostu wielkie nic, wielkie zero. Bo jeżeli Neville coś miałby zrobić, jeżeli ta manifestacja miałaby się przejawić tak, że Neville miałby co zrobić, to on by miał, dostał taką, powiedzmy, od swojej podświadomości, tak wyższego ja, możecie nazwać to jak chcecie, ale zrobiłby działanie inspirowane, czyli po prostu nawet by nie wiedział, że to ma doprowadzić do jego manifestacji, a po prostu by to zrobił. Co Wam chcę powiedzieć przez to? Że jest takie popularne powiedzenie. Kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. I Neville też o tym pisał i na przykład, yy, nie pamiętam czy w pięciu wykładach, czy w Prawie i Obietnicy, ale pisał, że spraw, żeby twoje kłamstwo, twoje dzisiejsze kłamstwo stało się twoją jutrzejszą prawdą. Jeżeli będziesz się trzymać swojego założenia, to nie ma bata, ono się musi ujawnić w trzy D, czyli ono się musi wymanifestować, ono się musi zobiektywizować. I zobaczcie, do czego nas to prowadzi. Jeżeli my chcemy być w jakimś stanie, tak, ale w nim nie jesteśmy, na przykład chcę być zdrowa, a jestem chora, chcę być bogata, a jestem biedna, to przez samo, samo założenie wchodzę już w ten stan. Ale ono się od, czasem może się od, od razu objawić w trzy D. Natomiast często tak się nie dzieje, bo my po chwili wracamy do tego starego stanu. Wracamy do tego stanu, kiedy jesteśmy dalej biedni, kiedy jesteśmy dalej chorzy. I o co tutaj chodzi? Jak ludzie czasem pytają, czy ja mam przestać brać leki, chodzić do lekarza i tak dalej. Nie. Oddaj, cesarzo, cesar, oddaj Cezarowi co cesarskie, tak? Czyli w trzy D rób wszystko to, co musisz, tak? Musisz opłacić rachunek, to go opłać. Musisz, nie wiem, e, iść do pracy, to to idź do tej pracy. Jeżeli musisz wziąć tabletkę, to weź tą tabletkę i idź do lekarza. I to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ty masz mentalnie trzymać się swojego pragnienia. Jeżeli nie musisz czegoś robić, to tego nie robisz, tak? Jeżeli musisz, to to robisz i to nie ma żadnego wpływu na twoją manifestację.
Dobra, troszkę się rozgadałam, a teraz chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o konkretach. Jak można ignorować trzy D? Ja mam swoje takie tipy, które są bardzo proste do zastosowania. Trzeba o nich tylko świadomie pamiętać i na początku po prostu przywoływać się do porządku gdzieś w tej głowie. Później one już wchodzą w nawyk. E, to tak, jeżeli nas nachodzą jakieś dziwne myśli, takie, których my nie chcemy, to po pierwsze wybijamy się z toku takiej myśli i jak to możemy zrobić? Powiedzieć do siebie na przykład: nie jestem moimi myślami. Ja powiem Wam, że miałam taki czas, kiedy zaczęłam zauważać o tym, co myślę, a myślałam bardzo różne dziwne rzeczy, których nie chciałam myśleć, jakieś gdzieś czarne scenariusze się z tego robiły, to jak zauważałam, że w coś takiego wchodzę, to mówiłam sobie, nie jestem moimi myślami. I ja sobie to powtarzałam akurat jak mantrę. Nie jestem moimi myślami, nie jestem moimi myślami. Mi to bardzo pomogło w pewnym momencie. Co jeszcze możecie sobie powiedzieć? Że trzy D to iluzja. Tego nie ma, trzy D to iluzja, bo pewnie jak wiecie, w trzy D tak naprawdę widzimy nasze dotychczasowe albo nawet przeszłe przekonania. Jeżeli mamy nowe przekonanie, no to tak naprawdę trwamy w nim dotąd, dopóki ono nie będzie dominującym naszym przekonaniem, tak? Nie będzie naszym dominującym stanem, czyli przez większość dnia, jeżeli będziemy tak myśleć z tego nowego stanu, no to on wtedy się ujawni w trzy D, tak? W naszej rzeczywistości. Więc możemy powiedzieć, że trzy D to iluzja. Albo że trzy D jest martwe, tak? Niektórzy tak mówią. Mi się akurat nie podoba to słowo i tak nie mówiłam, ale wiem, że można. Co jeszcze możecie sobie powiedzieć? Okoliczności nie mają znaczenia. Dlaczego nie mają znaczenia? Bo nie my ustalamy, jak to się stanie. My tylko mówimy, co chcemy, tak? My tylko wybieramy. Mówimy, chcę doświadczyć tego. Więc mówisz, okoliczności nie mają znaczenia, nieważne co się dzieje, nieważne co się stało, w ogóle nic mnie nie obchodzi, ja tylko chcę dostać moją manifestację, tak? Ja już jestem na Barbados, ty już jesteś na, Bar- na Barbados, ty już jesteś bogata, ty już jesteś zdrowa. Co jeszcze sobie możesz powiedzieć, żeby wybić się z tego toku? Ja sobie też często mówiłam kiedyś, że to pewnie jak coś się stało beznadziejnego, na przykład nawet coś się zepsuło, coś mi nie wyszło, to mówiłam, to być może to mnie prowadzi do mojej manifestacji. I wszystko zawsze działa na moją korzyść, więc jakby czym się tutaj martwić? Jeżeli wszystko działa na moją korzyść, to może to się akurat musiało stać i zadziałało tak, że moją korzyść za chwilę zobaczę w rzeczywistości. Okej. Co to nam daje? Jeżeli wybijemy się z takiego toku, to przestajemy podążać za takim czarnym scenariuszem. Jak ja sobie takie większe marzenia na samym początku, szczególnie mojej drogi manifestacyjnej, manifestowałam, to właśnie zauważyłam, że często wchodzę w takie czarne scenariusze. Na przykład manifestujemy finanse i nagle sobie myślisz, oh my god, podrożało to, podrożało tamto, tu ktoś ci coś powiedział, nie? No to też jest wszystko trzy D, to co ci inni mówią.
E, no i patrzysz i mówisz, o Boże, wszystko jest takie drogie, rzeczywiście, ale to, no a jak się może to stać, że ja będę bogata? Przecież jak wszystko jest takie drogie, nawet nie mam z czego odłożyć i w ogóle. No i nakręcasz sobie czarny scenariusz. No jeżeli się na tym złapiesz, to mówisz stop, nie obwiniaj się za to, bo jakby to w ogóle nie, nie psuje twojej manifestacji, ale mówisz stop, nie, zawsze wszystko działa na moją korzyść, ja już teraz jestem bogata, ja już teraz jestem na Barbados, jest okej, tak? Więc te czarne scenariusze też nie będą takie częste. E, co jeszcze? Na koniec możesz, e, jeżeli na przykład już wydarzyła się jakaś sytuacja, w której, nie wiem, zaangażowałaś się w którą, na przykład jakaś kłótnia, e, zrobiłaś coś, czego, czego teraz, e, powiedzmy żałujesz, nie polecam żałowania, ale tak czasami jest, że mówimy, łe, po prostu mogłam tego nie mówić, ale głupio wyszło i tak dalej. Zawsze możesz zrobić rewizję, tak? Po takim, nawet możesz pięć dziesięć minut po takim wydarzeniu zrobić po prostu rewizję. Jak będziecie chcieli, też Wam mogę nagrać filmik osobny o rewizji. Dobra. E, spojrzę jeszcze w moje notatki, czy czegoś nie zapomniałam. Em, nie, chyba wszystko Wam powiedziałam już to, co chciałam Wam powiedzieć. E, więc macie teraz kilka tipów. E, aha, i jeszcze taka rzecz bardzo prozaiczna. Jeżeli wchodzą Wam dziwne myśli w głowę, no to możecie mówić po prostu swoje afirmacje, jeżeli jakieś macie. A jeżeli manifestujecie dane pragnienie, na przykład finanse, to możecie sobie kilka takich afirmacji ustalić, czytać sobie co jakiś czas i jeżeli się pojawi taka beznadziejna myśl, na przykład o Boże, tyle, to, czy tyle kosztują te dzisiejsze zakupy, to mówisz sobie, nie, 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 mnie zawsze stać na wszystko. Ja mam więcej pieniędzy niż mogę wydać. I koniec. I możecie nawet tylko raz taką afirmację sobie powtórzyć. I mieć takie afirmacje w zanadrzu, kiedy Was po prostu takie negatywne myśli będą nachodzić. Okej. Mam, mam, jestem bardzo ciekawa, które z tych tipów weźmiecie dla siebie, czy któreś Wam się spodobały. No i jestem mega ciekawa, czy może macie jakieś własne na ignorowanie trzy D i na skuteczną dietę mentalną. Fajnie by było, gdybyście też o tym napisali albo w komentarzu, albo może nagrali filmik. Jestem mega tego ciekawa. No i pamiętajcie o tym, że pozytywnego myślenia, manifestacji naprawdę można się szybko, łatwo i przyjemnie nauczyć. Życzę Wam więc owocnych manifestacji i do następnego razu. Pa, pa!